Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Zadaj sobie pytanie, drogi braci i siostro, z czym tak naprawdę jesteś? W co wchodzisz w te rekolekcje? Chciałbym, żeby każdego dnia prowadziło nas Boże Słowo. Słowo, które jest słowem o nas. Przeczytałem kiedyś kapitalne zdanie. Zobacz, że często myślimy, że kiedy czytamy Boże Słowo, to my je czytamy, a zapominamy o tym, że tak naprawdę Słowo nas czyta. I to jest fenomenalne zdanie, które mówi nam o tym, że Słowo Boże nas czyta, że kiedy bierzesz Pismo Święte do ręki i zaczynasz przeglądać, czytać tę historię, nawet historię narodzenia Jezusa z Nazaretu, to ono jest o nas, zobaczcie, od początku do końca Słowo czyta nas samych, mówi o nas. I to jest fenomenalne, jak Pan Bóg to ułożył, dając nam gotowe rozwiązanie na kartach Pisma Świętego. Dlatego wszystko, co będę mówił, wypływa ze Słowa. To nie jest żadna moja mądrość, ale to jest mądrość Jezusa i chciałbym, żebyś w otwartości serca to przyjął. Bardzo ważną rzeczą jest to, bo myślimy o temacie i ten temat, wojna domowa, jest tematem, który nieraz jest treścią życia nas wszystkich, treścią w ogóle świata, w którym jesteśmy. Daleko nie trzeba szukać, wystarczy włączyć telewizor, by zobaczyć, jak wiele jest wojny, jak wiele jest nieuporządkowania w relacjach między ludźmi. Te wojny biorą się właśnie stąd, że nie umiemy się dogadać, że brakuje nam miłości, że cały czas ciągniemy w swoją stronę. Ale jak każda wojna, także i taka nawet małżeńska, rodzinna, ma swój początek, ma jakiś motyw, skądś się wzięła. Skąd się wzięła być może twoja wojna, bo może kiedy oglądasz to słowo, to trwasz w tej wojnie. Ciche dni, nie odzywasz się do swojej żony, narzeczonej, nie odzywasz się do rodziców, do swoich dzieciaków. Jest jakaś wojna, ona miała swój początek. To nie jest tak, moi drodzy, że nagle z nieba spada konflikt, nagle z nieba spada gniew, złość w stylu, bo zupa była zasłona. Nie, to ma swój korzeń, jest jakiś początek. Co jest początkiem wojny, w której być może dzisiaj jesteś, którą być może z uporem maniaka prowadzisz? To jest ważne pytanie, ale jeszcze możemy się cofnąć do jakby początku waszych związków, waszych relacji, w których jesteście. Zadajcie sobie też pytanie, a może bardziej przypomnijcie sobie, jak ten związek się zaczął. Co spowodowało, że tak naprawdę w tym związku jesteście, że twoje serce, drogi panie, skłoniło się ku sercu tej pani. Dlaczego akurat blondynka, a nie brunetka? Dlaczego akurat taki, a nie inny? Dlaczego akurat może bardziej łysiejący, mający dłuższe włosy, a taki? Dlaczego akurat wybrałeś taką, a nie inną osobę? I co było u początku? To jest bardzo ważne, bo mam takie przekonanie, że bardzo często gubimy początek, a on jest tak naprawdę fundamentem. Zobaczcie, warto wrócić do początku, do źródła, żeby zauważyć tak naprawdę, z czym startowaliśmy.
I mam nadzieję, że, że tym początkiem w waszym związku było przede wszystkim to, że się zakochaliście, a potem to zakochanie przerodziło się w miłość. Myślę, że jednym z powodów, dla których dzisiaj toczymy tę wojnę, jest to, że nie odkrywamy w sercu miłości. Jest to, że gdzieś ją zgubiliśmy, że ta miłość tak naprawdę dla nas dzisiaj jest uczuciem. I myślę, że wiecie o tym doskonale, że uczuciem to ona nie jest. Ona jest pragnieniem dobra dla drugiej osoby. Jest zauważeniem jego problemów, jest trwaniem przy nim nawet wtedy, kiedy przesala zupę, jest nawet trwaniem wtedy, kiedy cię wnerwia, jest trwaniem wtedy, kiedy nawet ciebie nie rozumie, ale po prostu jest obecnością. Jest pragnieniem dobra dla tej drugiej osoby. Kiedy rozmawiam nieraz z młodymi ludźmi, z małżeństwami, słucham ich, kiedy przychodzą porozmawiać, to mam takie wrażenie, że trochę trwamy w czymś takim na kształt mentalności, tak to sobie nazwałem, zaobrączkowanych. Yy, o co chodzi? Chodzi o to, że mam takie wrażenie, że bardzo często robimy fantastyczne rzeczy, jesteśmy kreatywni niezwykle, może bardziej jesteście kreatywni niezwykle wtedy, kiedy zabiegacie o swój związek, kiedy jest to początek, bo wtedy chce się zdobyć tą drugą osobę. Jest wysiłek, by pojechać z Białegostoku do Warszawy, by się spotkać, bo ona studiuje w Białymstoku, albo ty w Białymstoku, ona w Warszawie, albo ty w Warszawie. I robicie wszystko, bo jest rocznica, bo są imieniny i się spotykacie. Nie liczysz, ile kosztuje bilet, nie patrzysz, czy te kwiaty są za drogie, czy nie, po prostu gonisz, bo kochasz. Jesteś w stanie zrobić wiele poświęceń, ale jeszcze nie jesteście zaobrączkowani. Trochę musisz pobiegać wokół niej, ona wokół ciebie, żeby coś tam w końcu odpaliło. Mam takie wrażenie, że właśnie walczymy o siebie nawzajem do momentu, kiedy jesteśmy zaobrączkowani. Jeszcze po zaobrączkowaniu, jak jeszcze w miarę to uczucie było mocne i fajnie tą miłość odkrywaliście, to to jeszcze trwa, ale potem po jakimś czasie, kiedy gdzieś tam y, już widzimy ten, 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 y, tą, tą obrączkę na naszych palcach i już to trwa, to dzieje się trochę tak, że potem, a już ją mam, ja już go mam, nie muszę zabiegać, nie muszę kokietować, nie muszę stroszyć piórek, nie muszę dodać świetnych obiadów, jakoś to będzie i wpadamy w rutynę. Zapominamy o początku, nie wracamy do tych momentów, które nas poruszyły, które nas gdzieś tam sprowadziły ku sobie, ale koncentrujemy się niestety na samym sobie. I tu, myślę, zaczyna się początek każdej wojny. Korzeniem każdego grzechu, drogi braci i siostro, jest to, kiedy jesteśmy egoistami, kiedy myślimy o sobie. To jest fundament każdej słabości. Popatrz na swoje życie, na ten moment być może, w którym jesteś. No być może jesteś egoistą, być może myślisz tylko o sobie, także w tym związku. Na pozór może jest świetnie, jakoś tam to ogarniacie, kolejne dni mijają, jest świetnie, kolejne święta, kolejne Boże Narodzenie, jest ekstra. Ale wojny wybuchają, kłótnie się pojawiają, ty cały czas ciągniesz swoją stronę, bo trwasz trochę w tej mentalności zaobrączkowanego człowieka. No jest fajnie, mam wszystko i walczę tylko o święty spokój.
Kochani, nie chodzi o to, uwaga, żeby się nie kłócić w małżeństwie. Macie się kłócić. Właśnie o to chodzi, by trochę w tym małżeństwie powalczyć, by trochę się pospierać, by przede wszystkim ta kłótnia i ten spór nie był po to, żeby sobie dowalić, żeby pokazać, jak jestem wielki, jak jestem fantastyczny, żeby kogoś gdzieś tam poniżyć, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby się dotrzeć. Nie wychodzą za mąż ludzie idealni, wychodzą za mąż ludzie grzeszni. Ludzie, którzy są słabi, którzy często się potykają. I zobaczcie, fenomenalną rzeczą jest to, kiedy ten związek jest zawarty przed samym Jezusem Chrystusem, przed Bogiem. Bardzo ważną rzeczą też jest to, kiedy budujemy związek, kiedy próbujemy jakoś ogarnąć te wojny, które się rodzą, gdzie próbujemy wrócić do początków, jest też to, by mieć świadomość, kim jesteśmy, świadomość swojej tożsamości. Mam takie wrażenie, że dzisiaj jest niestety tak, że świat robi wszystko, by wypruć z nas właściwą tożsamość. By powiedzieć nam, że tak nie do końca jesteśmy facetami, tak nie do końca jesteśmy kobietami, tylko takim kimś pomiędzy, że kobieta ma być jak facet, facet ma być jak kobieta. To nie tak. Musimy odkrywać swoją tożsamość. Musimy wyjść z tego pomieszania ról, bo to nie o to chodzi. Prawdziwa relacja ma sens wtedy, kiedy odkrywasz swoją właściwą tożsamość. To kim tak naprawdę jesteś. I miej taką świadomość, że twoja relacja, twój związek jest nie na rękę szatanowi. Dlatego się kłócimy, dlatego się wadzimy, bo jesteśmy grzesznikami, to jest jedno. Jesteśmy też egoistami. Ale przede wszystkim te spory pojawiają się dlatego, bo szatan zna wasze słabe strony. Wie, w którą stronę może pociągnąć, co może rozpalić, co może gdzieś tam rozognić w was, żeby gdzieś tam zrodziła się kłótnia, żeby się pojawił spór. Bo mu jest totalnie na rękę wasz związek, wasza relacja. Dlaczego? Bo z waszej relacji przede wszystkim raz, rodzi się miłość, dwa, rodzi się fantastyczne dopełnienie, idealna pełnia, która się dokonuje tylko między facetem a kobietą, a trzy, z tej pełni rodzi się dziecko, rodzi się nowe życie, które jest owocem waszej miłości. I to, że wy przekazujecie to życie, że rodzi się ktoś nowy, nowy człowiek, jest mu totalnie na rękę. On chce to zniszczyć was, on nie chce tego życia, bo przecież ten człowiek jest stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Jest wyżej niż on sam, niż ten duch, który się sprzeciwił Panu Bogu właśnie z tego powodu. Bo postawił zwykłego, szarego człowieka wyżej niż te istoty duchowe, którym były aniołowie. Więc miejcie o tym świadomość, drodzy bracia i siostry, że za każdym razem, kiedy wchodzicie w związek, te wasze kłótnie i spory, wojny domowe są spowodowane obecnością złego. Więc kiedy jest tak w tobie, no to goń do spowiedzi. Nie zwalaj winy na żonę, nie zwalaj winy na męża, nie zwalaj winy na dzieci, na sytuację finansową, na sąsiadów, tylko przede wszystkim zacznij nawracać się od samego siebie. To jest pierwszy krok, żebyś ty najpierw ogarnął, wrócił do początku miłości, żebyś poniósł ten krzyż. I to jest też fenomenem chrześcijaństwa. Nie wiem, czy kiedyś myśleliście o tym, ale dlaczego Jezus ogarnął to i doniósł krzyż do samego końca? On nie zawrócił z tej drogi, chociaż była masakra, było bardzo ciężko, ale doniósł ten krzyż do końca. Dlaczego? Bo kochał.
Jeżeli być może w swoim małżeństwie dzisiaj no, dźwigacie ciężary, jest krzyż, nie jest łatwo, to popatrz na Jezusa, zaproś Go tam i pociągnij ten krzyż z Jezusem, bo nie jesteś tam sam. Jesteś tam z Jego obecnością, On cię nigdy nie opuści. I zauważ y, też fundamentalną rzecz w chrześcijaństwie, fundamentalną rzecz, która się pojawia, y, kiedy czytamy całe Słowo Boże. U początku każdej drogi, każdej historii biblijnej jest Jezus. Kiedy bierzemy Księgę Słowa Bożego, Pismo Święte i czytamy Księgę Rodzaju, to widzimy, że na początku stworzenia świata jest, jest Pan Bóg. On jest u początku. On wszystko stwarza, On wszystko inicjuje. Kiedy spojrzymy na tą Ewangelię, którą Kościół czyta dzisiaj, z Ewangelii Mateusza, z pierwszego rozdziału, osiemnasty, dwudziesty czwarty werset, tę historię Maryi i Józefa, kiedy oni zaczynają nową drogę, oni już są na granicy, już praktycznie zaraz będą zaręczyny, już yy, praktycznie Józef się do niej wprowadza, już coś się zaczyna, buduje się nowe życie, nowa rodzina, nowy dom. Na początku jest Jezus, zobaczcie. Nagle wchodzi tam anioł Pana, zaczyna się rozmowa nieprawdopodobna i u początku ich nowej drogi życia jest Jezus. I tu jest mądrość Kościoła w tym, że być może dlatego też y, doświadczasz y, kryzysu, doświadczasz tej duchowej wojny, bo u początku twego życia w tym momencie, w tym małżeństwie, w centrum nie jest Jezus. On nie stoi na pierwszym miejscu, tylko z jakichś powodów zepchnąłeś go na margines. Z jakiegoś powodu jest na końcu. I zadaj sobie pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego gdzieś tam zgubiłeś tak naprawdę istotę Ewangelii, kiedy u początku każdego działania jest On. Kiedy On wkracza w to życie, zmienia wiele. No, ta historia dzisiejszej Ewangelii jest nieprawdopodobna, a jednocześnie piękna. Dwoje prostych ludzi, zero gwiazdorzenia, mega duża pokora, wytrwałość, sprawiedliwość, rozkochanie w Panu Bogu, otwartość na Słowo. I ta jakby okoliczność, ta, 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 to środowisko powoduje, że Pan Bóg tam wchodzi, ale wchodzi nie po to, żeby powiedzieć, jesteście świetni, tylko jak On wchodzi, zaczyna zmieniać, trochę wywracać. Być może czasami te kłótnie, które, które są, których doświadczamy, są potrzebne właśnie po to, żebyście sobie pewne rzeczy poprzestawiali. Żebyście pozwolili Panu Bogu otworzyć oczy przez tak dramatyczny często moment, w którym jest jakiś spór, jakaś kłótnia. Bo bardzo często wtedy, kiedy te dwie strony są niezwykle pokorne w tym i nie, nie cietrzewią się jakoś ciągnąc swoją stronę, tylko nieprawdopodobnie w wielkiej pokorze w to wchodzą też. I pogadają, i czasami się wkurzą, talerze polecą, yy, trzasną drzwiami, ale potrafią wrócić, bo kochają i potrafią zauważyć, że tak naprawdę mówią sobie, słuchaj kochany mężu, kochana żono, tak naprawdę w naszym małżeństwie, w tym momencie, u początku nie stoi Jezus. Zgubili, zgubiliśmy Go z jakiegoś powodu. I teraz zapraszaj Go do swego małżeństwa. Zapraszaj Go do tych wszystkich sfer, żeby On zaczął to zmieniać, żeby On tak jak ogarnął sytuację Józefa i Marii, ona nie była łatwa. Ona była naprawdę jak na tamten czas, na ten moment o wiele trudniejsza niż nasze.
To może właśnie warto zaprosić tam Pana Boga, by On tam wkroczył i to zmienił. I zauważ, jest jeszcze jedna rzecz, która jest właśnie dobrą nowiną, Ewangelią w tej historii, dzisiejszej Ewangelii, dzisiejszej niedzielnej Ewangelii, że kiedy Józef ma typowo męskie, typowo właściwe dla faceta duchowe rozkminy, bo tam kładzie się spać i w łóżku, kiedy jest sam, zastanawia się, co zrobić, czy ją oddalić, czy nie. No bo jak się wyda, że jest w ciąży, to mogły ją kamienować. Nie chcę jej zniesławić, bo jestem szlachetny, jestem sprawiedliwy. Walczy ze sobą facet, odbywa nieprawdopodobną walkę. Jest trochę na granicy między tym, żeby ją oddalić, a jest na granicy, żeby trochę w to wejść, trochę na wariata, zaryzykować, bo ją tak kocha, że chce ją przyjąć, bo też domniemywa gdzieś tam w sercu, że to jest Boże. To nie może być tak, że ona jest taka no, grzeszna, niewłaściwa, zła, że ona jest naprawdę szlachetna, fantastyczna, a jest cała miłością i walczy, żeby jakby nie pójść za ciosem tego podszeptu, oddal ją. Rozwal ten związek, wycofaj się, schowaj głowę w piasek, ucieknij, bo się robi gorąco. Co się dzieje? W tym momencie kryzysowym nagle wchodzi Pan Bóg. Interwencja z cyklu Last Minute. No rewelacja. Jak czytamy Słowo Boże, to tam jest wszędzie, czy w historii Mojżesza, czy w historii Abrahama i Sary, czy w historii y, świętego Piotra, czy w historii Pawła. Pan Bóg wchodzi jakby na granicy, w ostatnim momencie. Dlaczego to mówię? Bo wydaje mi się, że nieraz bardzo łatwo tracimy nadzieję, gubimy wierność Bożemu Słowu. Gdzieś tam łatwo chowamy głowę w piasek, łatwo odpuszczamy, zapominając. Mówi nam to Słowo Boże, rewelacyjne słowo, mówiąc: wytrwaj, poczekaj, jestem z Tobą, nigdy Cię nie zostawię, jesteś ochrzczony w moje imię i ja jestem z Tobą. W tym momencie, w którym już naprawdę będziesz na granicy, ja wkroczę, zaufaj mi. Drogi bracie i siostro, tego Ci życzę na początku tych rekolekcji, żebyś przede wszystkim zauważył, gdzie jesteś i z czym jesteś, z czym wchodzisz w te rekolekcje, ale byś gdzieś tam przez to wszystko y, odkrył w sobie tę świadomość tego, że On jest. Że On jest obecny blisko Ciebie i chciałbym też, żebyś zaczął pytać na tych rekolekcjach, bo Józef właśnie zaczął pytać. On leżał w tym łóżku i zaczął pytać Pana Boga: Panie Boże, nie ogarniam, o co tutaj chodzi? Dlaczego jest tak, a nie inaczej? Dlaczego tak wykręcasz moje życie? Dlaczego w ogóle dzieją się rzeczy no, nieprawdopodobne? Pytał go. Czy zapytałeś ostatnio, dlaczego w Twoim związku jest tak, a nie inaczej? Dlaczego zaczynają się wojny? Dlaczego zaczynają kłótnie? Zapytałeś Pana Boga, dlaczego? Czy w ogóle czekałeś też na odpowiedź? To nie jest tak z Panem Bogiem, jak z automatem do Coca-Coli, że rzucasz złotóweczkę i masz puszeczkę. Trzeba trochę poczekać, trzeba być trochę cierpliwym, trzeba wystawić się na Jego obecność. I to, co jest jeszcze fenomenalne w tej dzisiejszej liturgii słowa, to w pierwszym czytaniu Pan Bóg mówi nam konkretnie z listu, z księgi proroka Izajasza. Panna pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Emmanuel. Jedno z najpiękniejszych imion, które Pan Bóg oferu-, objawia nam w Piśmie Świętym.
Najpiękniejsze imię, które objawia nam w Piśmie Świętym, że jest z nami, że jest obecny pośród nas, że chociaż możesz tego nie widzieć, nie możesz, możesz tego nie czuć, może masz z tym problem, On jest obecny obok ciebie i cię nigdy nie zostawi.